Wykonaj mnożenie dwóch wielomianów. Wielomian pierwszy przez wielomian drugi. Mam przemnożyć te dwa wielomiany. Jak to zrobić? Oczywiście każdy przez każdy. Najpierw trzy x do piątej mnoży nawias, później minus dwa x do trzeciej mnoży nawias. Zaczynamy. trzy x do piątej mnoży minus pięć x do czwartej. To mamy wynik jaki? Dodatni czy ujemny? Oczywiście ujemny. Zatem minus piętnaście x do której x do piątej razy x do czwartej, wykładniki się dodaje, zatem do dziewiątej. Idziemy następne. Plus i plus to plus. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, x do siódmej. Teraz minus dwójka mnoży, minus i minus to plus. dwa razy pięć, dziesięć, x do której? Do siódmej. Ostatnie minus i plus to plus. dwa razy osiem, szesnaście, x do której? Do piątej. Sprawdzamy, czy mamy wyrazy podobne, podkreślmy je i zredukujmy. Zatem idziemy od najwyższej potęgi, dziewiątej. Dodać dwadzieścia cztery, dodać dziesięć to trzydzieści cztery x do siódmej, odjąć szesnaście x do piątej. Wykonajmy mnożenie. Zaczynamy od mnożenia minus dwa x do trzeciej mnoży nawias. Minus dwa razy cztery minus osiem, x do której wykładniki dodajemy, x do dwunastej. Idziemy dalej. Minus i minus plus. dwa razy sześć, dwanaście, x do ósmej. Kolejne działanie. Minus i plus to minus cztery x do trzeciej. Teraz osiem x mnoży drugi nawias. Zatem dodatni z dodatnim, dodatni, osiem razy cztery, trzydzieści dwa x do dziesiątej. Teraz dodatni z ujemnym, ujemny, sześć razy osiem, czterdzieści osiem, x do szóstej. Dodatni z dodatnim, dodatni, dwa razy osiem, szesnaście x.
Mamy wykonane mnożenie, szukamy wyrazów podobnych. Zaczynamy od najwyższej potęgi. Dwunasta potęga minus osiem x do dwunastej. Kolejna potęga to byłaby dziesiąta. trzydzieści dwa x do dziesiątej. Szukamy kolejnej niższej potęgi. Plus dwanaście x do ósmej. Następna to będzie szósta potęga. Później mamy sześcian. Zapiszmy. Zostaje potęga pierwsza szesnaście x. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.